Najwięcej krzywdy w relacjach, ale też w życiu codziennym robią nam nie źli ludzie, ale ci, których stale usprawiedliwiamy. A robimy to, bo boimy się być bezwzględni, boimy się oceniać i boimy się stracić tę osobę, a razem z nią wszystkie nasze nadzieje. A czasem robimy to, bo taniej emocjonalnie jest wierzyć w to, że ta osoba jest zagubiona, że trzeba jej pomagać, a nie, że należy ją skreślić. I tu faktycznie pojawia się dylemat, bo nagle stajemy przed wyborem, czy być bezwzględnym i na pierwszym miejscu postawić siebie w imię wolności, sprawiedliwości, bezpieczeństwa, a czasem nawet zwykłej wygody. Czy może jednak odłożyć siebie na bok w imię emocjonalnego upokorzenia i zniewolenia. I potem każdego dnia walczyć o lepsze jutro, które nigdy nie nadejdzie. I mam tutaj na myśli wszystkie możliwe typy relacji, nie tylko te partnerskie, ale też te stricte rodzinne. Na przykład matka-córka, synowa teściowa czy brat-siostra. Kiedy doznajemy nieustannych upokorzeń albo fali złych emocji od bliskiej osoby, to nieraz mamy ochotę powiedzieć dość, skończyć to tu i teraz. Ale wtedy pojawiają się wątpliwości, wyrzuty sumienia i taka cicha nadzieja, że może on, ona nie jest zły. Może się tylko pogubił, może się stara, ale mu nie wychodzi. Jak więc odróżnić taką złą osobę od zagubionej i czy w ogóle nazywanie kogoś złym jest możliwe? Otóż człowiek zagubiony rani nieintencjonalnie. Często reaguje przesadnym lękiem albo niekontrolowaną emocją, nawet tą złą. Ale też potrafi się zatrzymać, kiedy zobaczy konsekwencje. Czuje wtedy wstyd, poczucie winy, dezorientację. Nie zawsze potrafi przeprosić we właściwy sposób, ale próbuje. Stara się. Nie tylko słowem, ale czynem. I jego działania nie są strategią, tylko impulsem. Nie wykorzystuje cudzej słabości jako narzędzia. I taki zagubiony człowiek może być trudny do zniesienia, do życia. Ale on sam nie czuje się też komfortowo z tym, że powoduje u kogoś cierpienie. Ale mimo to może ranić i to solidnie. Może prowokować kłótnie, chociaż nie z premedytacją. I różnica polega na tym, że dzieje się to nie z wyrachowania, a z powodu braku kontroli nad swoimi emocjami. I wygląda to tak, że reakcja zazwyczaj jest natychmiastowa, nieprzemyślana, impulsywna dosłownie. Po prostu coś się dzieje, jest wybuch emocji, jest może nawet agresja, ale przychodzi zaraz refleksja. Tylko że ta refleksja przychodzi trochę za późno, bo najpierw jest działanie, a potem myślenie. I to nie oznacza, że on jest absolutnie zły, tylko po prostu coś jest nie tak. Problem z przetwarzaniem, z emocjami, coś, co koniecznie należałoby przepracować. Oczywiście ludzie są różni, w różnych sytuacjach różnie reagują. Jednych coś paraliżuje, inni wybuchają. Jeszcze inni zamykają się w sobie i wszystko przetwarzają wewnętrznie. I każda z tych reakcji na swój sposób jest okej.
Ale jeżeli ktoś milczy, dzieje mu się coś złego, a on mówi, że jest okej, po czym po cichu planuje swoją zemstę i strategicznie realizuje swój plan, to już nie można mówić o działaniach w emocjach. Wtedy już na pewno można podejrzewać, że coś tutaj nie gra. Niektórzy mówią, że zemsta najlepiej smakuje na zimno, że trzeba odczekać, a potem robić dziwne rzeczy, żeby ta druga osoba się czasem nie zorientowała, że to ja, ale tak się będę mścił. Wtedy zrobię komuś na złość, wygram. Tylko co to za wygrana, skoro nawet nie jest skorelowana w żaden sposób z przyczyną, która cię zabolała? No bo jeśli nawet ktoś zranił cię 5 lat temu, a ty tak sobie o tym przypominasz i nagle robisz mu jakieś dziwne psikusy, no nie wiem, powiedzmy głuche telefony, włamy na konto, ale tak, żeby ta druga osoba czasem nie powiązała tego z tobą, to raczej jest to gówniarska zagrywka niż długa, zimna, planowana zemsta. A poza tym to i tak potwierdza, że coś z tą osobą jest nie tak. Że mimo upływu czasu nie potrafiła tego przepracować. To raz. A dwa, jeżeli nawet ktoś, powiedzmy, ktoś kogoś obrazi i ta osoba poczuje się źle, mówi, że wszystko jest okej, nic się nie stało, a potem przez kolejne imprezy próbuje komuś dowalić. Niby przy okazji, niby subtelnie, niby to nic takiego, ale jak ktoś zapyta, czy chodzi Ci o tamtą sytuację, to nie. Tam mi się nic nie stało, wszystko jest okej. Teraz to po prostu zbieg okoliczności. Okazja była. No i raz, drugi, trzeci można to zwalić na problemy z emocjami, na to, że ktoś czegoś nie przepracował z dzieciństwa na przykład. Ale kiepską przeszłość może mieć wiele osób. I człowiek zły to nie jest ten, który taką ma, tylko ten, który nieustannie używa jej jako alibi. Żeby się wytłumaczyć, usprawiedliwić głupio. Zły człowiek to taki, który rani powtarzalnie, który widzi efekt i dalej w to brnie. To taki, który testuje granice i wraca wtedy, kiedy widzi, że można. Przeprosiny od takiej osoby zazwyczaj są narzędziem, a nie refleksją. Cierpienie drugiej osoby dla takiego człowieka nic nie zmienia. Jest to po prostu gorzka pastylka, którą musi przełknąć, bo to po prostu niewygodny element na drodze. A teraz największe pomyłki, jakie robimy, źle oceniając sytuację. Przede wszystkim mylenie cierpienia z niewinnością. Bo można cierpieć i nie radzić sobie ze sobą, ze swoimi emocjami. I to może się przekładać i na nasze życie codzienne, i na naszego partnera. Ale w zdrowej sytuacji to powinien być skutek uboczny. Ale zdarza się, że ktoś cierpi i jednocześnie krzywdzi drugą osobę. Całkowicie świadomie. Coś na zasadzie ja cierpię, to ty też pocierpisz. Wtedy będzie mi lepiej. Wtedy będziemy równi. I to daje tej osobie taką satysfakcję. Może mi nie jest dobrze, ale jak tobie nie jest, to nie jest najgorzej. Mylenie skruchy z manipulacją. To bardzo naiwne i bardzo klasyczne. Są osoby, które 50. raz są w stanie coś wybaczyć komuś, bo ta osoba tak pięknie kłamie albo, co gorsza, płacze.
Ale jeśli ktoś po raz drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty cię zdradza, to jak można myśleć o pomyłce, zagubieniu czy o głupocie? O ile ten ktoś nie jest ograniczony umysłowo, to ma po prostu gdzieś twoje uczucia. Wiara, że miłość naprawia charakter. Nie naprawia. Najwyżej zamaskuje go na chwilę. To takie myślenie życzeniowe, trochę jak w bajce. On się dla mnie zmieni, dzięki mnie zrozumie i takie tam. On albo ona co najwyżej na chwilę założy maskę na czas zdobywania. I potem ją jeszcze trochę potrzyma, dopóki będzie mu się to opłacało. Ale ludzie się nie zmieniają. Mogą co najwyżej rozwijać swoje cechy, te lepsze lub gorsze. Dlatego subtelnie, powierzchownie może nam się czasem wydawać, że ktoś się zmienił. Ale tak naprawdę w środku cały czas jest taki sam. To tak jak w tej piosence Maryli Rodowicz. I choć tyle się zdarzyło, to w środku wciąż jesteśmy tacy sami. Z biegiem lat niektórzy z nas są po prostu trochę mądrzejsi, trochę bardziej cwani. I po prostu wiedzą, co wypada, a co nie. Z jaką opinią lepiej się wstrzymać, żeby mieć jakieś korzyści. Ale to nie jest tak, że ktoś ma nagle dobre serduszko. Tylko po prostu wie, co powiedzieć. I to się nazywa wyrachowanie. Przykładowo, on kiedyś to nie miał w ogóle koleżanek, wszystkie obrażał, a teraz to już jego 8. dziewczyna w tym roku. No faktycznie, teraz już im nie ubliża, bo zrozumiał, że jak nie będzie tego robił, to szybciej zaliczy. Więc hamuje język. Proste. Co nie znaczy, że przestał te kobiety traktować przedmiotowo. To był absolutnie losowy przykład. Branie odpowiedzialności za czyjeś zachowanie. Na przykład, gdybym była spokojniejsza, to on by nie krzyczał. I znowu to samo tłumaczenie, że może coś go sprowokowało, normalnie by się tak nie zachował. Może był powód. I być może tak było. Czasem się tak zdarza, że faktycznie komuś puszczają nerwy, bo jest tego za dużo. I wtedy, jak dorzucasz swoje 5 groszy do tego wszystkiego, to faktycznie można to nazwać prowokacją. Ale jak ktoś wybucha co 5 minut, na każdym kroku, po każdym geście, po każdym słowie, no to ciężko tutaj mówić o jakiejś prowokacji. I pytanie końcowe w tym wszystkim, kończące filozofowanie brzmi, czy ta osoba chce wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, czy tylko tak mówi? Bo człowiek zagubiony chce zrozumieć, chce znaleźć przyczynę, rozwiązanie, a zły po prostu pozamiatać pod dywan i najlepiej znaleźć usprawiedliwienie dla siebie. I teraz jeszcze druga strona medalu. Czy można być naprawdę w 100% złym i co to właściwie znaczy? Czy my mamy w ogóle prawo kogoś tak szufladkować? Bo słowo zły budzi opór. Kojarzy się z czarno-białym myśleniem, z taką łatką, którą się komuś pochopnie przypina i z brakiem empatii.
A przecież świat nie jest prosty. Ludzie mają swoje traumy, deficyty, swoje historie i swój kontekst. Tylko że problem polega na czymś innym. Bo my bardzo często mylimy rozumienie problemu, rozumienie przyczyn z unieważnieniem skutków takiego zachowania. A przecież można wiedzieć, skąd się wzięła agresja, chłód i manipulacja i nie wyrażać na to zgody. Bo wyjaśnienie nie jest usprawiedliwieniem. I jasne, że warto wiedzieć, bo są różne przypadki i różne sytuacje. I czasami, jak ci na kimś zależy, to znajomość kontekstu jest super ważna, bo możesz ocenić szansę, czy chcesz z nim jeszcze być, czy chcesz mu pomóc, czy może jednak nie ma to sensu. Więc skreślanie kogoś bez znajomości jego historii też jest niesprawiedliwe. I teraz nazwanie kogoś złym nie jest wyrokiem moralnym. Jest po prostu oceną jego wpływu na nasze życie. Bo z perspektywy ofiary nie ma znaczenia, dlaczego ktoś się rani. Czy to jest dlatego, że miał trudne dzieciństwo, czy ma jakieś traumy, czy ma po prostu potrzeby dziwnej dominacji. Jeżeli efekt jest ten sam, czyli strach, upokorzenie, poczucie winy, no to coś tu jest nie tak. I żeby była jeszcze jasność, to nie jest tak, że człowiek z traumami to jest człowiek zagubiony, a człowiek zły nigdy nie cierpiał. Jeden i drugi mógł cierpieć i to bardzo. Tylko rzecz polega na tym, co potem kto z tym robi. A człowiek zły to ten, który regularnie przerzuca swoje cierpienie na innych, nie biorąc za to odpowiedzialności. Bo relacja nie jest terapią. Partner, siostra, dziecko, czy nawet pracownik nie są narzędziami do rozładowywania czyjegoś napięcia z powodu jego braków emocjonalnych. I ta granica między zagubieniem a byciem złym leży nie tylko w intencjach, ale też w reakcji na postawione granice. Bo zagubiony może protestować, może się bronić, ale jeśli widzi, że jego działanie krzywdzi kogoś innego, to się wycofuje, a przynajmniej się zatrzymuje. A zły traktuje granice jako atak, jako obrazę i czasem jako wyzwanie. Dlatego granice nie są ani karą, ani manipulacją, tylko testem rzeczywistości. I jeśli ktoś po ich postawieniu słucha, może niezgrabnie, może mu za bardzo nie wychodzi, ale się stara, próbuje coś naprawić. I może nawet z oporem, ale bierze odpowiedzialność za swoje czyny, to prawdopodobnie masz do czynienia z osobą zagubioną. Ale jeśli po postawieniu granic jesteś karany ciszą, ironią albo agresją, albo nawet nagle pojawia się skrucha, ale tylko po to, żebyś te swoje granice cofnął, to to już nie jest zagubienie, to jest mechanizm, a czasem nawet zimna strategia. Czasami naszym największym błędem jest nie to, że ufamy niewłaściwej osobie, tylko to, że przez bardzo, bardzo długi czas odrzucamy sygnały, które mówią, że coś jest nie tak. One mogą od samego początku bić na czerwono, a my spychamy je na boczny tor, bo bardzo chcemy wierzyć w piękne słowa, chociaż wszystkie znaki na niebie i ziemi krzyczą, że to kłamstwa. A może czasem warto obudzić się z pięknego snu szybciej, jeszcze zanim stanie się koszmarem.